Byliśmy świadkami testu obciążenia dźwigu Liebherr w Porcie Północnym. Były to dwie próby, statyczna i dynamiczna. Jedna sto czterdzieści ton, druga sto osiemdziesiąt ton przy użyciu worków wodnych. Bardzo fajnej metody testów obciążenia, która jest bardzo szybka. Worki wodne wykonane są w Anglii z tworzywa sztucznego, tak, są atestowane. Do, do oczywiście samego testu potrzebne są też, jest potrzebna aparatura pomiarowa, w tym przypadku dynamometr dwieście pięćdziesiąt ton, skalibrowany oczywiście i sczytywany jest pomiar na bieżąco, tak, do urządzenia. Cała operacja trwa kilka godzin, przyjazd pracowników ze sprzętem, rozłożenie, nałożenie tego wszystkiego na szakle, tak, podpięcie węży. Woda w tym roku była brana tutaj bezpośrednio z zatoki poprzez pompę zanurzeniową. Doprowadzona została wężami do worków wodnych, zawieszona na konstrukcji tutaj dźwigowej, podwieszona i napełniane zostały stopniowo, tak, te worki wodne, co oczywiście wpływa na bezpieczeństwo samego urządzenia. Panowie pracownicy sczytują na bieżąco pomiar obciążenia.